Dzień dobry, co pan robi na dzisiejszym futsalu?
Gadam z Kasperkiem.
Kasperku, co robisz na dzisiejszym futsalu?
Gram.
Dzień dobry, co robi pan na naszym futsalu? Dziękuję, super odpowiedź. Siema, co robisz na dzisiejszym futsalu? Brawo, dobra, dzięki pan.
No nagrywam.
Dzień dobry, co pan robi na dzisiejszym futsalu?
Nie wiem, jestem pierwszy raz i
Co robisz na dzisiejszym futsalu? Co robisz na dzisiejszym futsalu? Jak się bawicie na dzisiejszym futsalu? Tak.
Mają mało zawodników, lecz bardzo dobrze się bronią.
Ale trener lepszy. Jak się pan bawi na dzisiejszym meczu?
Na razie słabo.
Czemu? Przegrywamy.
No, na razie 1-0, tak jak przegramy.
Ale wygramy, wyrównamy.
Wyrównamy.
Super, dziękuję. Jak się pan dzisiaj czuje na tym futsalu?
Świetnie się czuję. Tutaj bardzo wysoki poziom gry przede wszystkim. Sporo ludzi, no atmosfera jest fajna, mam nadzieję, że byle do przodu.
Dobra, wiemy, że pan nie jest realistą. Już? Dobra. Dzień dobry, co robicie na dzisiejszym futsalu i w czym pomagacie?
Zbieramy pieniądze na schronisko dla zwierząt.